Witamy w Tak Serwis. Zanim wypijesz kawę, zdążymy naprawić samochód klienta i opowiedzieć, dlaczego warto nam zaufać. Sprawdzimy, czy to się uda. Jesteśmy nowoczesną siecią warsztatów, gdzie zajmujemy się wszystkim. Od naprawy silników, zawieszenia, hamulców i elektryki po klimatyzację. Mamy ponad dwieście osiemdziesiąt rodzajów usług, a osiemdziesiąt jeden procent samochodów wraca do właścicieli już tego samego dnia. Jak to działa? Zapisujesz się w dogodny sposób, telefonicznie, przez media społecznościowe lub stronę internetową. Od razu robimy wycenę, abyś wiedział, czego się spodziewać. Na miejscu wykonujemy bezpłatną diagnostykę, omawiamy szczegóły i naprawiamy auto, a w tym czasie możesz odpocząć w naszej strefie relaksu z wygodnymi fotelami, kawą i Wi-Fi. Nasza ekipa to nie tylko grupa pracowników, to prawdziwa drużyna, której członkowie wspólnie dążą do jednego celu. By każda naprawa była wykonana profesjonalnie i na czas, a każdy klient opuszczał nasz serwis w pełni zadowolony obsługą na najwyższym poziomie. Używamy wyłącznie wysokiej jakości części i dajemy dwunastomiesięczną gwarancję, bo jesteśmy pewni naszej pracy. Nasi mechanicy z ponad ośmioletnim doświadczeniem poradzą sobie z każdą marką i modelem samochodu. O, samochód klienta już gotowy. Udało nam się opowiedzieć o sobie i solidnie naprawić auto. Tak Serwis. Bez czekania, fachowo, ekspresowo.